Zobaczcie. Właśnie Wam sprzedaję patent. Ciekawi mnie, ile ludzi wpadło na ten pomysł na świecącą, drgającą szczytówkę. Ja całe życie używałem do tego po prostu świetlika. Mega męczą się oczy przy świetliku, jest porażka. Nie lubię świetlików używać. A powiem Wam, że to, co ja teraz odwaliłem, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania. W dzień Wam pokażę, co to jest, jak to wygląda. Przyświecę teraz latarką. Większość pewnie już poznało, co to jest. I powiem Wam, że jak dla mnie mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata. Zdaję mega egzamin i powiem Wam, że jestem dumny ze swojego. Uważam to za mój wynalazek, bo nigdzie go nie podpatrzyłem. Został stworzony przed chwilą na potrzeby moje. Między innymi dlatego, że nie wziąłem świetlików. Mam jeden stary, ale i ja nie lubię zakładać świetlika. Jednak to jest 100 razy lepsze. I tak wygląda podświetlona szczytówka drgająca. Jak łowimy w nocy na metodę, na fiderka. Zobaczcie. To jest antenka od spławika. Ja go kupiłem u mnie na bazarku. Można je kupić na AliExpress, gdziekolwiek. Zamocowana jest tutaj za pomocą uchwytu do świetlika, który jest często dodawany do świetlików. A na górze, żeby po prostu, żeby ona mi nie odstawała od szczytówki, jest przyłapana taśmą bezbarwną. Nic tu nie ma prawa się plątać na tym zestawie, bo nie ma o co. No chyba że zakręcimy tutaj, ale już prędzej będzie się to plątało na świetliku.
Wszystko tu jest w jak najlepszym porządku. Jakby deszcz padał, bo tu jest bateria w środku, o tutaj, w dzień to pokażę Wam dokładnie. Jak gdyby deszcz padał, to po prostu możemy sobie z tyłu zaślepić czymkolwiek i to będzie 100% szczelne. Zobaczcie, jak będzie branie. Świeci mi się pięknie cała szczytówka. Jestem mega dumny z tego, że odkrycia mojego i podzielę się nim oczywiście z Wami na YouTubie. Myślę, że dużo, dużo wędkarzy skorzysta z tego patentu, jak i dużo już nie korzysta. Bo tak jak ja mówię, ja kupiłem ten spławik za 17 zł na bazarku. Bateria do niego kosztuje około 3 zł na bazarku, więc <laughs> taniej będzie to nawet wyjdzie niż świetliki co noc. A ta bateria trzyma na pewno dużo dłużej niż noc, bo ja już łowiłem na ten spławik, aczkolwiek nie w taki sposób jak teraz. Zobaczcie, miałem w dzień pokazać dokładnie, jak to było zrobione. Uchwyt do świetlika. Tutaj przyczepiłem taśmą, bo to było na szybko, prowizorka, można sobie to jakoś inaczej ogarnąć. Wiadomo, ja to zrobiłem na szybko, ale to porządnie, <laughs> żeby nie odpadło przypadkiem. Niech majtaj tak tym telefonem. Wyjmujemy tylko bakterię teraz. O, bakteria została tu, więc już wyjęta. Teraz nie widać, czy on świeci, czy nie świeci. I zobaczcie, tak jak mówiłem, jak żeby to było wodoszczelne w deszczowe dni, to wystarczy tutaj sobie zaślepić tą dziurkę i już będziemy mieli szczelne. Baterie takie kosztują 3 zł do tego spławika. Spławik ogólnie wygląda tak. A nasza drgająca szczytówka wygląda tak. Można to uznać, że to jest taki kiwok do feedera. Nie do podlodówki, tylko kiwok do feederka. Polecam Wam, bo naprawdę <laughs> dla mnie to jest świetny patent. Ja muszę sobie teraz kupić więcej tych spławików.
I przy każdym feederze sobie będę montował w nocy, jak będę łowił, bo naprawdę świetna sprawa. One nie męczą tak oczu jak świetliki i ze świetlikami problem jest wiecznie taki, że jak jest zimniejsza noc, jaśniej świecą, kończą się szybko, a jednak ta antenka jest lepiej widoczna, światełko LED, bakterie wymieniane, całą noc świeciło, bakteria nadal sprawna, kosztuje 3 zł.
Siecie chyba.
Mówię bakteria, bo ja zawsze na baterię <laughs> mówię bakterię. Więc myślę, że ta bateria starczy na jeszcze dłużej, a kosztuje 3 zł. Tyle co dwa świetliki. A chyba wolę taką antenkę mieć całą podświetloną, całą szczytówkę, bo naprawdę mamy tu około, no w skali kobiecej to mamy tu 30 cm. <laughs> Nie, około 15 cm jest podświetlone, więc naprawdę świetnie to widać, dużo lepiej niż świetlik. Więc kto chce skorzystać z patentu, niech skorzysta. Kto już korzysta z tego, więc ja tego nie odkryłem, napiszcie w komentarzu. I tyle. Jak Wam się mój patent podobał, zostawcie łapkę w górę. Mówię mój patent, bo go nigdzie nie widziałem. Wpadłem na niego sam. Zero podpowiedzi, zero jakichkolwiek tych. Co nie dodałem jeszcze, że to jest bardzo elastyczna ta antenka, więc nie ma się co martwić, że on się złamie podczas wyginania szczytówki, bo nie złamie się. Chyba że komuś się bardziej szczytówka wygina. Pięk. I wraca do normy. O. Tak prosto jest teraz. <laughs> Do następnego.